O kurwa!
Co?
Ale coś się pozmieniało tutaj, powiem ci.
W Letalu?
No, czemu mam jakąś cutscenkę, kurwa, po uruchomieniu?
A, było kiedyś, no widziałem ją.
Kurwa, nie było tego. Weź to wyłącz, jak to ten. O chuj chodzi. Ale ci się wjebałem. O kurwa.
Fajnie macie.
Ty, bo cię słyszę podwójnie.
To ja zjem jogurt.
Kurwa, kurwa, dołączam do niego do sesji na gitarze napierdala.
Dołącz do gry. A?
Chuja sobie pójdę w tych drzwiach. Cześć. O ty kurwa, bo ty umiesz skakać. O jebany. O kurwa, co to? Lol, nie ma już. O.
<laughs> Co ty kurwa zrobiłeś?
Myślałem, że sobie przejdę taką.
Piękne to było. A to coś to chyba... Nie wiem, w sumie nie pamiętam.
Okej. Nie mam pytań.
Okej. To mu wystarczyło.
<laughs>
Okej.
Nie ma to jak się wyjebać za pierwszym razem.
<laughs> Nikt się nie wyjebał. Uhu.
Było blisko.
No.
Ale to się zmieniło, to tak nie wyglądało. Dawaj, chodź do windy.
Co to jest?
Jedziemy do windy? I co? Czy ja powiedziałem, jedziemy do windy?
<laughs>
<laughs> Jestem nad tobą. <laughs> Cześć.
Czekam za to. O! <laughs> What the fuck?
O, coś się do niego zbliża.
To pewnie ten.
Coś nagle znikło. No. Wpierdolił go.
O. <laughs> No to odjeżdżamy. A skąd wiesz, że go wpierdolił? Okej.
<laughs> Bo widziałem na tym, na mapce właśnie.
Jak nie wrócę, to kurwa ten, jak coś.
Czyli po uli idziesz.
Wypierdalaj, kurwa, cieciu malinowy, ja pierdolę. Denerwujesz mnie, kurwa, spierdalaj stąd. Weź drugi, kurwa, bo... Wypierdalaj, kurwa, kapitalizmie.
Gulu, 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 gulu.
Nie, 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 gigant, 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 gigant.
O! Shit! Fucking!
O, idzie, idzie, idzie.
Catch me, catch me! Nic tam nie ma, chujowa ta kopalnia.
Jak nie wrócę, to czemu wy za mną wyszliście?
Czemu słychać? Ej! O! Mimik wszedł na pokład.
No, wszedł, ale poszedł.
Co? O. O kurwa.
Co to kurwa jest? Co kurwa jest? Czemu to zabija na hita?
To było zmienione dziecko.
O, jest.
Ja się cieszę, że ty mnie tak nie poznałaś, wiesz?
O! Jak?
Że spotkałaś mnie przy tej Biedronce i miałaś takie, o, co to jest jeb.
<laughs> Na hita. <laughs>
I pan Biedronką mi wali hita z łopaty, no.
Low kick. Gdzie ta mina?
Tu!
O, hej. O! Czemu nas zabiłeś?
Chciałem ci pokazać, gdzie jest mina.
No widziałam ją już. <laughs> On zginie też.
Albo teraz taki no gram z debilami, no.
Biegnie coś po niego, on tego nie słyszy?
Chyba usłyszał, bo się odwrócił.
Co ja z wami mam, kurwa?
<laughs> O tym mówiłem.
Nie, co?
O, patrz, mimik.
Pierdolę.
O.
Nie, nie!
<laughs> Zamknij, zamknij, zamknij. Dobrze, leć, leć, leć. <laughs> Otworzą się?
Odleciał? Tak.
No, no.
<laughs> Mówiłem, że coś było na tym łosie. Mówiłem.
<laughs>
Cześć. <laughs>
No czemu nie chciałeś nas wpuścić?
Właśnie was wykierowałem.
Ja tam wykierowałeś. <laughs> Ja byłem tak pomocny, że pokazałem Magdzie, gdzie jest mina.
<laughs>
Ty, czemu nie chciałem was wpuścić?
No, to tak, dokładnie.
Przecież to był mój skin.
A no tak.
<laughs> Nie, wydaje ci się.
<laughs> Nie, wcale mi się kurwa nie wydaje. Ale sprzedałem kłotę.
A. A. <laughs> Ty siadaj.
<laughs> Ja pierdolę.
No, dobrze było, dobrze było. Mhm.
No, udało nam się prawie.
Umiał pobujać dzieciaczka i wiedział, gdzie wyrzuciłam łopatę, bo by się domyślił, to byśmy przeżyli.
<laughs> Ale spoko, Magda, brałem trochę z siebie przykład. Jak pierwszy raz zobaczyłem dziecko, miałem łopatę, to się zastanawiałem, czemu nie przyjebać.
Ja pierdolę.
Tia Cafeteria.
Zajebałam.
Aha. O kurwa! O kurwa. O, locka. Ale jazda. A kurwa, nie. Zrobiłem coś, czego Magda nie zrobiła. Przeżyłem. Kurwa. No.
Ja pierdolę.
Pajączku! Gdzie uciekasz? Ej, jestem. Patrz na mnie. Patrz, tu jestem.
Wszyscy zginiemy.
Stary, nie uciekaj ode mnie.
Wiem, no.
Czemu on?
No, patrzymy na siebie. Ale ja muszę jeszcze patrzeć na stronę, wiesz?
On wytresował pająka.
Homeboy. Powiesz?
Nie!
To weź sobie jednak tę latarkę.
Ja pierdolę. O kurwa.
Jak wyjdzie na górę, w sensie. W sumie z wołtu już.
No ja zwołtowałem.
No, niech ona wyjdzie na górkę. Bo nie, to będzie koniec.
Aha.
Czy ona teraz znajdzie
Może ja
Nie mów mi, że ona pójdzie
statek?
po prostu wrócę, już tam nie będę tam wchodzić.
do środka. O. Dobrze, dobrze.
O.
Dobrze, dobrze, tak, tak, tak. Tylko gdzie ona idzie?
Gdzie ona idzie?
Ona szuka statku.
Bo chociaż sprawdzę, czy Andrzej czegoś nie wyniósł.
Ja pierdolę. Nie zdąży.
<laughs>
Albo nie?
Albo nie.
No chwieje się, kurwa. Jak mam tam przejść? A chuj, idę.
Ja pierdolę. Tam nawet nic nie widać. Żeby coś tam leżało.
Bo ja nic nie wynosiłem. Nie zdążyłem nawet.
I teraz wejdzie i zginie. Albo i nie.
Okej.
O!
Okej.
Moście, nie zawiedź mnie.
<laughs>
Jeb, jeb, dup.
Dupnie jak nic, nie? Nie no, podskocz jeszcze.
Nie ma obciążenia.
Aj.
Jak się wołtuje, to się od razu biegnie do statku. Jak widzisz wołta.
Aha.
A Madzia, ten wołt po coś jest.